Cześć, witajcie <clears throat> z tej strony Esu. E, witam was w kolejnym odcinku e, Let's Playa do M D K dwa. E, skończyliśmy, znaczy zaczynamy tu, gdzie skończyliśmy, czyli mm, początek e, poziomu drugiego. Gramy Maxem. E, Max jest tym robopsem, który charakteryzuje się tym, że ma cztery, e, ma dwie pary rąk, cztery, cztery łapki i w każdej może mieć jakąś broń. Mm, Arsenał jest ogólnie całkiem bogaty. Na razie mamy tylko podstawową broń, broń, czyli magnumy. Jeśli się przyjrzycie, to ten magnum, e, po prawej, e, nie ma w ogóle, e, amunicji. Znaczy nie ma amunicji, nie ma napisu z amunicją, co znaczy, że, e, amunicja się nie kończy. Dobra. E, no to tam śpi ten wielki typ. Zastanawiam się, jak to zrobić. Czy się obudzi? Kurde. Dobra, nieważne. I do niego szybko walimy. Jak widać, poszło bardzo szybko, ponieważ Max ma y, bardzo duży firepower. Y, te pierdzące, pierdzący kosmici, oni będą się przez całą grę przejawiać. Y, <laughs> ogólnie są, są śmieszni, fajnie są zrobieni. <coughs> Tutaj y, mamy Uzi, ale na razie będę oszczędzał. Magnumów sobie troszkę poużywamy. Tu ogólnie amunicję powinno się oszczędzać w tej grze. Magnumy nie są za dobre ogólnie, ale, ale no, no, zużyjmy je. Potem będziemy mieli o wiele lepsze bronie. Takie przykokszone. Dobra. Czy to jest wszystko? Tu coś jest. I tu była strzelba. No tak, shotgun. Ze strzelbą też na razie nie będziemy chodzić. Wszystko się zostawi na później, jak będzie już troszkę ciężej. I co? I idziemy dalej. Pozbieraliśmy luta. Tutaj są te ściany, które rozwaliłem. Eee... O, kurde, zapomniałem o tych skaczących gównach. Tak. I zaczyna się muzyka. Trzeba sobie poradzić z tymi kosmitami tutaj. Oni rzucają takimi kwasowymi granatami, moi mili. A... Dobra, pozbieramy Uzi. I tutaj jest ich spawn.
Dobra. O tak. Z maszynowami jest zawsze ciekawie. Jeszcze tutaj się pozbędziemy tego spawna. O. Dosko. Dosko się czuje. Ej, ej, battery. O! O ty gnoju. Skoczyłeś na mnie. O ja, ale obrywam. No dobra, ja nie wiem, czemu oni nadchodzą. Ich już dawno tu nie powinno być. E, na szczęście tu się broń spawnuje. E, te Uzi, więc dozbieramy do końca. I, i będziemy uciekać. Super. E, Okej. Mm. Oj, kurde, nie pamiętam, z czym się odhaczało. O, już dobra. I będziemy chodzić teraz z czterema Uzi. Tylko zapiszę grę i kontynuujemy. <coughs> Przepraszam. Przeziębienie styczniowe. Oj, nie lubię tego. Dobra. Cały czas, jak widać, biegamy z czterema Uzi. To jest całkiem fajne jak na ten poziom, bo jest bardzo szybko strzelna. Można zrobić e, niezłą jazdę. Okej. Ale też e, z drugiej strony strasznie wciąga amunicję. Jeśli chodzi o shotguna, którego mamy jednego, e, jest bardzo mocny. E, wystarczy chyba trzy strzały, żeby takiego aliena dużego położyć. E, no ale i oczywiście wolniej e, zżera tą amunicję. Ale fajne niebo.
Tutaj e, trzeba się zająć spawnerami znowu, które są tutaj. E, wtedy się otworzy wejście. W sumie nie ma sensu strzelać do tych samolotów, one i tak, e, one i tak nic nam nie zrobią, jeśli będziemy się poruszać zamiast stać w miejscu. Okej, tutaj. Bum. I został jeszcze jeden. Tak. I teraz tu się od-, e, zapaliło zielone światło. E, droga jest otwarta. Ogólnie będzie bardzo fajny boss w tej planszy. Bossowie są, są bardzo fajni. Okej, tutaj dostajemy rzecz, która, e, również będzie związana niemalże na stałe z naszym pieskiem. E, te takie dziury ze znakiem zapytania, one czasem podają broń, czasem podają życie, a czasem wypada z nich taka, można powiedzieć, pięść, która uderza Maxa. A, tym razem nie uderzyło nas. E, e, wracając do tego, do tej rzeczy, która jest związana z Maxem. To jest ten jetpack, który, który mamy na plecach. A ten pojemnik latający, e, to jest benzyna, która, mm, która jest potrzebna. Spójrzcie, mamy licznik, e, tutaj w prawym dolnym rogu. Jeśli tylko, e, ten licznik dobiegnie do zera, to benzyna się kończy i Max spada, dlatego trzeba bardzo oszczędnie latać. <coughs> Okej. O kurde. Skurczybyki. Dobra, ja się zaraz zajmę tymi kolesiami, bo oni są tutaj. No, świetnie. Poszło lepiej niż się spodziewałem. Dozbierajmy bronię. To jest kuźwa niezbędne. O tak. E, bateryjka jest. Doładujmy benzynkę do końca. <clears throat> I lecimy.
Ogólnie strasznie lubię muzykę w M D K-u. Jest tak, tak pasująca, tak klimatyczna. Często sobie na przykład na YouTubie mam playlistę z muzyką, ktoś tam rzucił i sobie na przykład słucham. Bardzo fajna rzecz. Dobra, czekajcie, kurde, nie wiem, czy mi wystarczy tego benzyny. Okej, dostaliśmy Magnum. E, nie, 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 nie. Tutaj pewnie dostaniemy w końcu w mordę. Zaraz zobaczymy. A, też Magnum, super. Oszczędzamy Uzi. pięć. Wow. Ale sieka. Kurde. Zawsze wydawało, wydawało mi się, że to jest łatwiejsze unikanie tego gówna. Ta. E. Uzyki mamy. Dobra, biegniemy. Widzicie, jak szybko sobie można poradzić, będąc Maxem? Z tymi grubasami? Z chwila, moment. <laughs> Fajnie się to w ogóle zielona krew tak rozbryzguje. Dobra. F pięć. I zasuwamy dalej na podbój świata. Tie. Okej, tutaj jest kolejna taka fajna plansza, w której będziemy lecieć do góry. Chociaż nie. Chyba skakać, a nie lecieć. Nie pamiętam. W tym bąbelku kuloodpornym yy, siedzą kosmici, którzy będą nam wiwatować. To jest w ogóle fajny motyw w tej grze. Spójrzcie na to. <laughs> I nie można do nich w ogóle strzelić, bo, bo nic im się nie zrobi. Okej, teraz musimy tam na górę wbić. Morda. Milczeć. Hop. O! O kurde, osiem benzyny. Nie za dużo. Tam na górze jest zbiornik, który lata. Spróbuję się do niego dostać i go użyć.
W ogóle Max ma fajne skoki. Chociaż nie. Max ma, ma, Max ma dalekie skoki, ale to Kurt ma spadochron. Dzięki spadochronowi można polecieć o wiele dalej. <laughs> Fajne, fajne. Widać, że twórcy robili grę z humorem. Okej. I teraz trzeba utrzymać się w powietrzu, zbierając tą benzynę do setki. I lecimy! E, sekunda, okej. Do stówy. I lecimy wyżej. No te kamery bywają wnerwiające. Potem w dalszych y, etapach tej gry Max znajdzie, żeby tam wam, wam dużo nie spoilerować, drugi typ plecaka. Moim zdaniem lepszy, bo samoregenerujący się, nie potrzebuje tej benzyny. Um, kurde, nie pamiętam, gdzie trzeba było iść. Potrzebuję broni, a nie baterii, kurde. Aj, tylko bateria mi niepotrzebna. <coughs> Łyknę herbaty. No i co? I zbliżamy się już powoli do końca tego levelu. I do bossa. W M D K jest tak w ogóle zrobione, że każdy poziom kończy się bossem, z którym się walczy zupełnie inaczej. Zupełnie innymi taktykami. Tak, to już jest boss. Eee, moi mili. I to będzie świetna, świetna muzyka.
Welcome to my lair, you insignificant worm. Prepare for a shocking encounter.
To jest rdzeń.
Work is up, Sparky.
<laughs> Gwarancja. <laughs> Tak. E, on wali takimi laserami. E, ja muszę pozbierać broń. Te lasery robią dużego damage'a. Okej, uwaga, uwaga. Dobra, lecimy na dół. Pozbieramy trochę rzeczy.
Tu, tu, tu. Ogólnie boss jest bardzo prosty. Bywają trudniejsze bossy w tej grze. Eee... Tutaj co chwilę obrywam, jak widzicie, ale to nic. I teraz wszystkie powłoki mu niszczymy. Po prostu ładując kulę jak się da. Walimy po prostu gdzie się da, jak się da. Każdą broń jaką mamy. O, dokładnie.
I will return in a thousand years.
Tak. I oto skończyliśmy walkę z tym bossem. Animacja końcowa.
Doctor, Max here.
Max? Oh, who's my little puppy wuppy dingy doggy?
Oh, uh, Doctor, uh, please, come on. Unsecured line.
Oh, yes, yes, of course, yes. <clears throat> uh, report?
Mission complete. Deployment speed lacking. Must grease pelvis. <laughs> Friction is distracting.
Good job, boy. You'll get a special treat when you come home. Now find Kurt and I'll get you both back.
Sweet mother of kibble!
Down, boy. Bad doggy.
Tak jest. Shwing shwang, jak widać, yy, porwał
What now?
Maxa.
More interference? But I've no time to flush the atomics now. Fun must wait.
Well, hello. Hawkins, isn't it? Getting a little lonely.
Well, yes, actually, I miss my doggy. Well, holy dooly! Who the heck are you?
<laughs> Świetnie.
Swang, swing. But you can call me Sir.
Well, Schwang, if that is your real name, just you aliens wait until I get my janitor back.
Zajebiste są te teksty.
You can't stop us all, Doctor.
My ship is a hundred percent impenetrable.
Hull breach on observation deck. Intruder alert.
Well, it's ninety-nine point nine percent impenetrable.
Słodko.
Oh, fudge.
Tak. Teraz trzeci level i znowu chodzimy, znaczy znowu, nowa postać, yy, doktor Hawkins.
Alien infestation has begun, Doctor, and you have not completed your personal defense training. I will initiate an emergency session in the Danger Kitchen.
Jinkies, that was most unsettling. You could have waited for me to walk over.
Time is critical. Pick up the toaster and the loaf of bread on the counter.
Tak. Yy, dobrze. Yy, Mamy jeszcze jakieś pięć minut w tym odcinku, dlatego myślę, że, że sobie jeszcze pogramy. E...
The toaster has appeared on your screen to the left and the loaf is to the right. You have two inventories, one for each hand, left and right.
Okej, tutaj jest taki samouczek, którego ja nie będę robił.
Pressing the select up or down button selects different items. Once selected, press the left select button to equip the toaster in your left hand, and the right select button to equip the loaf in your right hand.
Tak.
Now, Smarty Pants, when you have the two items equipped, you can combine them by pressing the Use button.
Dobra, przestań gadać.
I've made toast. Delicious.
Quickly, pick up the piece of toast and I will show you how to eat it.
E, Okej. E, już skończył gadać, więc mogę ja, ja zacząć. E, jesteśmy teraz doktorem na jego statku, e, który nazywa się Jim Dandy. Tak, Jim Dandy. Um, ogólnie doktor słynie z tego, że ma bardzo mało życia, ma bardzo mały fire, firepower, czyli zadaje bardzo mało obrażeń. I on jest słynny z takiego craftingu minecraftowego, że zbiera bezużyteczne niemalże rzeczy. I tutaj mamy rzeczy z lewej ręki, rzeczy z prawej ręki, po prawej stronie ekranu i on może je łączyć w różne ciekawe rzeczy, rzeczy, w różne ciekawe przedmioty przydatne. To, co jest po prawej, ta, ta butelka to jest mister Dizzy, Jizzy, nie wiem, <laughs> Jizz in my pants. I ona e, służy do przywracania życia, napkin to nie wiem na co, whisky po lewej służy do robienia koktajli Mołotowa. <laughs> Tak. E, na razie możemy... On wymyślił coś takiego, strzelający toster. <clears throat> E, nie można, kurde, zapisać. Dobra. Jim Dandy. Okej, idźmy prosto.
The lavatory.
Tutaj powiedział nam robot The Lavatory, czyli kibel. W ogóle fajna scena w kiblu. E, mamy chusteczki. Chusteczki, e, towel to ręcznik. I więcej ręczników. <laughs> Twoje odbicie nie jest dostępne w tym momencie, przepraszamy. <clears throat> I to jest w ogóle fajna scena. <laughs> Jak widać, wywaliło, wywaliło korki, no, rury od tego, co on spuścił w kiblu. Tutaj mamy jakieś magazyny. <clears throat> I zebraliśmy suszarkę. Teraz kwestia jest taka.
Ech.
I don't have anything to keep these two together.
Aha, tak. Zebraliśmy jakieś rury i zebraliśmy suszarkę.
Doctor, aren't you forgetting something?
Uh, pants on, zippers up. I'm ready to go.
Wash your hands, Doctor.
A, rączki. <laughs> Naturlisz. Jim Dandy. Tak. Yy. Kontynuujmy dalej.
The lounge.
The Lounge. Chwileczkę, coś mi tu nie gra. Nie, chyba tutaj najpierw musimy iść.
The bridge.
The Bridge, tak? Tak, chyba The Bridge. E, co wynika z tej pierwszej historyjki, która tutaj była z doktorkiem? E, wynika to, że statek ponoć był nie, nie, do, nie do zniszczenia, nie do, nie do, nie do wdarcia się, a akurat e, aliensi się wdarli. Okej, dostaliśmy jeszcze taśmę.
No, I don't. These won't. No. This will clean out the tree lounge.
Tak. Zrobiliśmy, słuchajcie, to jest, to jest jazda. To jest teoretycznie pierwsza broń Hawkinsa. On zrobił z rur, z suszarki i z taśmy taki jetpack, który powietrzem dmucha. <clears throat> Pod dużym ciśnieniem. To jest nasza pierwsza broń. Science. I możemy iść do lounge.
The lounge.
Tutaj będzie pierwsza walka z doktorem. Yy, dlatego ja tutaj skończę ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie jakąś łapkę, subskrybujcie oczywiście, by być na bieżąco. I w kolejnym, trzecim odcinku zajmiemy się walką oraz kontynuowaniem poziomu z doktorem Hawkinsem. Pa, pa, cześć, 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 cześć.